Cześć, siemano, witam was. Dzisiaj zrobimy unboxing dodatku do Farming Simulator 2013, czyli Titanium. Dodatek, edycja Titanium. Tak, odpakowujemy. Bliżej dam, żeby jak widać, że odpakowuję. Dobra, ściągam folię. Jest taki podniecony. Teraz otwieramy pudełko. W pudełku znajduje się płyta i no i po prostu ten kod aktywacyjny, instalacja gry, co i owo. A płytka wygląda w bardzo fajny sposób. Bardzo ładny. A teraz wam porównam pudełko od Farming Simulator 2013 bez dodatka. Tak, otwieram. Mam płytę. Płyta wygląda o wiele inaczej. Tu mamy cały ten podręcznik i te wszystkie rzeczy. Czyli jak widać, dodatek ma ładniejszą płytę. Tak, teraz wejdę i zainstaluję to na komputerze, ten dodatek, i pokażę wam, co doszło, jakie maszyny i wszystko. No i wam wszystko opowiem. Jak widzicie, tu nawet piszę zdobądź, jakieś tam dodatkowe, piszę, może mieć ponad 20 nowych pojazdów, nowe amerykańskie środowisko. No, jak widać, ładnie, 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 więc chcę zobaczyć, co za maszyny dojdą, więc pamiętajcie, zaraz do was. Ok, jak widzicie, po zainstalowaniu naszego dodatka w grze zmienia się nasze menu główne. Tak, kariera taka sama jak była. Już mam swoją mapę wczytaną, bo sobie tak do śmieszności. Dobra, start. I tak, mamy naszą mapę West Big The Hills. I może każdy sobie to przeczyta, bo to jest naprawdę bardzo dobry opis tej mapy. Mamy tu zostać szansę głównym dostawcą regionu. Nowe maszyny nadają się wyjątkowo dobrze do pracy na rozległych polach naszej farmy. No i na przykład tu wybierz swoje najnowsze gospodarstwo w krainie szans i rozpocznij nową karierę. No, jak widzimy, mapa naprawdę jest dobrze wykonana. Wszystko ładnie wygląda. Widać klimat USA. No i zobaczymy teraz, jakie doszły ciągniki. Ciągniki doszły na Case, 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 czy Case'y. No, ciągniki bardzo ładne. Podwójne koła, zaleta ciągnika Case. Ich magnum to moc, solidność, wygoda i wydajność, tak. No i taki stary jakiś traktorek. No i tu jeszcze ten, nie ten. Jeszcze, gdzie on był? O, i jeszcze ten traktor doszedł. Ładowacze czołowe, nic nowego, kombajny. O, też kombajny z firmy Case. Bardzo ładne są. Tu mamy przystawkę do zbioru kukurydzy i żniwiarki dwie, czyli bardzo ładnie. Wywrotki jakieś nowych nie mam. Kultywator chyba też nowych nie doszło. Siewniki to już było. To już było, ale ja jeszcze wam pokażę tą ciężarówkę, która doszła. To było z firmy... Gdzie ona była? Lizard. Też ładna ciężarówka. Moc też fajnie. Wszystko ładnie wygląda, pięknie. Ładne, bardzo ładne modyfikacje. No, bardzo ładny ten dodatek, więc wam go szczególnie polecam, żeby kupić. No, jak widzicie, bardzo ładnie wszystko wygląda. Nie mam nic do zarzutu. Wszystko jest tak jak było w standardzie. To jest ten najnowszy, ten stary traktorek, co doszedł. Więc naprawdę bardzo ładny dodatek. Więc biegnij do sklepu i kupuj. I zapomniałem dodać, że ja ten dodatek kupiłem za 40 zł w MediaMarkcie. No, więc bardzo ładnie wszystko śmiga. No, więc jeśli chcecie let's play z tego dodatku na multi, to piszcie w komentarzach. Ja się postaram nagrywać let's play z tego dodatka. No i jeszcze zobaczymy, jakie tu mamy pola. O, duże, bardzo duże pola. Ładne. Pojazdy. No, te stare. O, to jest ten traktorek. <laughs> Ale staruszek. A kombajn, zobaczmy jeszcze pole, gdzie stoi kombajn. O, pole jest bardzo duże. No, więc dużo będzie koszenia, więc dużo będzie grania. Więc życzę mi powodzenia na tym nowym dodatku, żeby grać. No, jak widzicie, tu mamy ten wasz własne domki, stodołę. Wszystko ładnie wykonane, dobrze.
wykonane, więc o, nawet domek z garażem. No więc naprawdę bardzo, bardzo fajny dodatek, więc naprawdę polecam wam go. No więc to może na wszystko w tym unboxingu dodatka i pokazanie, co i owo jest w dodatku, więc jeśli ci się filmik spodobał, zasubskrybuj, zalajkuj, daj komentarz, każda łapka w górę mnie motywuje, więc to wszystko, więc nara.